Klopbabcia, słuchajcie, śpieszę się troszkę, no ale wszystko jedno, trzeba to zrobić, żeby było eleganciej. Śpieszę się troszkę, bo idę do restauracji robić odcineczek z cyklu Klopy Europy. Przedstawiam odcinek z cyklu Klopy Europy. Znajdujemy się w Klopie Europejskim, w Warszawie, w Europie, w restauracji włoskiej. I teraz patrzymy, co się tutaj dzieje. No, klop jak klop. Całkiem normalny. Bo tutaj jakieś psikadełko, chyba takie, co zapachy wypuszcza. No tutaj papier toaletowy, to, a tutaj. Także nasza wizytacja klopu europejskiego wypadła pomyślnie. Klop, babcia. Aha, i nie mogę sprawdzić, jak ten papier jest tutaj nałożony. Czy w dobrą stronę, czy w złą, bo jest w takim opakowaniu. Winna jestem Wam małe wytłumaczenie. Otóż są dwie metody. Ba, filozofie, dwie filozofie wieszania papieru toaletowego. Ja wieszam papier toaletowy tak. Tutaj Wam pokażę tak. Tak wieszam. Tak, tu jest ściana, tu jest papier toaletowy i tak się go odwija. Ale są zboczeńcy, którzy wieszają tak papier toaletowy. No jestem z głębi przeciwna tak wieszaniu papieru toaletowego i uważam, że to powinno zostać zabronione i unijnie powiedziane, jak ma być wieszany papier toaletowy. No i tak w ramach pewnego badania wybrałam się na mały spacer po paru miejscach publicznych, żeby sprawdzić, jak ten papier tam jest wieszany. No jak tu? No. No dobrze, dobrze. A tutaj? No wygląda, że okej. A tu? No tak, no super, super, super. A tutaj? O nie, znowu zamknięte.
No, na razie nasze na wierzchu. Śmiało podnieśmy papier nasz w górę. Dobra, otwieram klopa, żeby było wygodniej i żegnam się z Wami. Na razie. Klop babcia.